To plan. They call this the imbuing.
Dziś wyjątkowy dzień, bo zawsze nadchodzi taki dzień, a dziś jest taki dzień. Ale mi się zrymowało. Przed wami Hunter The Reckoning. Normalnie tytuł ekskluzywny na Xboxa. Wow! Co jest dość rzadkie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. No i też rzadkie było za czasów pierwszego Xboxa, bo konsola była na tamte czasy dosyć nowa, a znana była bardziej z gier multiplatformowych. Tytuły ekskluzywne próbowały grać pierwsze skrzypce na Xboxie, ale nie zawsze to wychodziło. Na rynek przebili się tylko ci najwytrwalsi, a jednym z nich na pewno nie był Hunter The Reckoning. Na sam początek należy powiedzieć wprost, że ta gra jest po prostu średnia. Nie biorę tutaj na celownik fabuły, bo ona tutaj nie jest najważniejsza, ale pod aspektem graficznym, mechaniki i rozgrywki.
Thanks for the hand. How much good it'll do, though.
Wiem, że takie właśnie są gry z gatunku pseudo-R P G, choć bardziej pasuje tutaj stwierdzenie hack and slash.
Riots made five announcements last night. That rail's the only way out of this town, and it's not going nowhere.
Akcja gry umiejscowiona jest w małym miasteczku Ashcroft.
Me?
Miejskie więzienie od wielu, wielu lat jest pod kontrolą wampirów.
Near fifty people working non-stop to get this thing.
Nikt nie wiedział, że przez ten czas ofiarami padały dziesiątki ludzi, aż do egzekucji największego seryjnego mordercy Nathaniela Arcadiego. To właśnie jego śmierć i jego dusza przelewa czara goryczy i na świat przychodzą diabelskie moce, które opanowały więzienie. Lecz szybko czterem śmiałkom udało się opanować sytuację. Udało się zamknąć zło w więzieniu, robiąc z niego żywą trumnę dla zła, które tam spoczywało. Jednak spokój nie trwał długo, bo w rocznicę śmierci seryjnego mordercy ktoś albo coś uwolniło zło uśpione w opuszczonym więzieniu. Plugawe zło rozszerzyło się po całym mieście, a świat stanął na krawędzi zagłady. Nieustraszeni łowcy powracają do miasta, aby znowu stawić czoła złu, które nawiedziło Ashcroft. Do dyspozycji będziemy mieli Spencera White'a, który jest w grze typowym tankiem. Bardzo dobry na bliskie odległości, a jego atutem jest topór. Słabo niestety strzela z broni palnej. Kolejną postacią jest Samantha, która posiada pistolet Magnum oraz katanę. Trzecią postacią jest ojciec Cortez, który ma wielki miecz oraz kuszę. Ostatnią postacią jest Cassandra, która jeździ na rolkach i używa dwóch pistoletów. Według mnie ta ostatnia postać najlepiej sprawdza się w walce na odległość.
Każda postać to inne statystyki, ale z biegiem czasu i one automatycznie się zmieniają, powodując, że nasi hunterzy są coraz to bardziej niebezpieczniejsi. Do każdej postaci dochodzą też specjalne ataki, jak na przykład Klejw, który posiada Spencer. Powoduje on wzmocnienie ataków z jego topora. Do tego dochodzą też inne umiejętności, które później odkrywamy. Każdy z łowców posiada dwie podstawowe bronie. Jedna na daleki zasięg, a drugi do walki na bliską odległość. Dodatkowo na każdej mapce rozmieszczono broń, która jest dostępna dla wszystkich. Arsenał wzbogacimy o takie bronie jak na przykład dwururka, Uzi, piła tarczowa, miotacz ognia i kilka innych przydatnych broni. Co mi się podobało, to fakt, że każda postać posiada inny zestaw broni. Tak jak bardzo lubię tego typu chodzone rozwałki, tak tutaj gra nie bardzo mi przypadła do gustu. Po pierwsze, sama walka nie jest jakoś dobrze zrealizowana. Animacja postaci nie jest jakoś porywcza, a to, co najbardziej mnie rozczarowało, to skopany system celowania. Standardowo w tego typu grach chodzimy lewym analogiem, a prawym celujemy. Tutaj samo celowanie nie działa tak, jak powinno. Postać czasem dziwacznie się zachowuje i nie narzekałbym na to, gdyby nie fakt, że każdą postacią gra się zupełnie inaczej. Każda z postaci wymaga od gracza innego podejścia do zabawy. Atakujemy z rozbiegu, na dystans, z wyskoków, tworząc przy tym proste, ale efektowne kombinacje ciosów. Żeby wykonać jakieś combo, musimy nieco wychylić prawy analog. Jest w tym trochę zabawy, ale też dużo utrapienia. Walczyć nam przyjdzie z zombiakami, jak i coś na wzór pająków z dużymi głowami, które wybuchają, gdy do nas podejdą. Są też kamienne gargulce, które najlepiej jest pokonać bronią białą, niż marnować na nich amunicję. Stanąć do walki przyjdzie nam jeszcze ze szczurami, wampirami, szkieletami i kilkoma innymi maszkarami. W Hunter The Reckoning są też specjalne miejsca, w których możemy się podleczyć, tak zwane Health Glyph, albo znak Conviction, który regeneruje nam manę. Niebieskie punkty na obiektach to informacja, zaś zielone to koniec danego etapu. Potwory zabijamy w różnych miejscówkach. Na ulicach, na cmentarzu, w katakumbach, w ściekach, w jakiejś rezydencji. No i czasem uratujemy kilku cywilów, albo powalczymy z jakimś bossem, jak na przykład dupny miś w kościele. No tego jeszcze nie było. Normalnie antychryst. Jeżeli chodzi o poziom graficzny, to dziś to już nie powala i nie robi takiego wrażenia. O wiele lepiej pod tym względem wyglądał Baldur's Gate Dark Alliance. Tutaj w dniu premiery wyglądało to przyzwoicie, ale dziś nie ma co nawet tego komentować.
Wiecie, ja wychowałem się na Postalu, więc Hunter The Reckoning w ogóle na mnie wrażenia nie zrobił. Ot co gra jak każda inna ze swoimi niedoróbkami. Mimo iż wrogów pełno, strzelania dużo, to brak tu poczucia osaczenia oraz większej dynamiki. Bo mimo wszystko odniosłem ciągłe wrażenie, że gra jest po prostu wolna, a tak przecież nie powinno być, czego doskonałym przykładem jest Alien Shooter. Prosta gierka, a wszystko to zapewnia, czego Hunter The Reckoning nie zapewnił. Nie polecam wam tej gry, bo mimo wszystko jest to mocny średniak, o którym dziś mało kto pamięta, zwłaszcza z pierwszego Xboxa. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, trzymajcie się, na razicho.
There's gotta be a way through this door.